Dzień dobry, dzisiaj jest z nami adwokat Katarzyna Bórawska. Pani Katarzyna specjalizuje się w prawie rodzinnym oraz karnym. Witam Panią.
Dzień dobry, witam słuchaczy.
Spotykamy się dziś, aby porozmawiać o naszych dziadkach i babciach, ale oczywiście będzie to od strony prawnej. To dosyć ciekawe, myślę, że mało się o tym mówi, a jako wnuczkowie szczególnie tutaj mówię, zwracam się do tych dorosłych. No, powinniśmy znać nawet te podstawowe prawa, które obowiązują w polskim systemie i dotyczą właśnie relacji dziadek, babcia, a wnukowie. To może zaczniemy od tego, czy babciom i dziadkom przypadają jakieś prawa przysługujące właśnie z ich tytułu względem wnuczków i z jakimi sytuacjami pani na co dzień się spotyka w zawodzie?
E, oczywiście, że dziadkom, e, babciom e, i innym członkom rodziny przysługują nie tylko moralne, ale także prawne e, uprawnienia względem młodszych e, członków rodziny. Najczęściej mamy e, do czynienia z takimi problemami jak na przykład zerwane więzi między babcią, między dziadkami a ich dziećmi, co automatycznie przekształca się na zerwane więzi między dziadkami a wnukami. I wtedy przychodzą do nas dziadkowie do kancelarii i proszą, żebyśmy, pytają, czy jest możliwość, żeby sądownie uregulować ich kontakty z wnukami. Oczywiście, że jest taka możliwość. Więc jeżeli dziadek, babcia chciałby z tymi wnukami się spotykać, to oczywiście jest taka droga sądowa możliwa i jest to nie jest trudne do uzyskania, więc tutaj zachęcam dziadków, babci, które się wahają, a chcą tych wnuków rzeczywiście częściej spotykać.
No właśnie, a o co powinni zadbać dziadkowie, przepisując majątek wnuczkom, wnukom, ale też dzieciom?
Jeżeli chodzi o przepisanie majątku, to też są, tu są drodzy dziadkowie, chciałam Wam ustrzec, że pamiętajcie, że z każdą umową należy iść najpierw do adwokata lub radcy prawnego, po to, żeby zabezpieczyć Wasze interesy. Bo zdarzają się takie sytuacje, że dziadek, babcia albo nawet rodzic daruje swojemu dziecku mieszkanie albo jakąś inną nieruchomość, a potem to dziecko po kilku latach albo nawet miesiącach czy tygodniach tego biednego dziadka z tej nieruchomości wyrzuca. Jest to niesłychanie niesprawiedliwe i rażąco godzi w jakiekolwiek elementarne poczucie sprawiedliwości. W związku z tym taki dziadek, który daruje mieszkanie, powinien rozważyć tak zwaną umowę dożywacia. Jest, jest to taka specjalna umowa cywilnoprawna, w której właściciel nieruchomości daruje tą nieruchomość osobie trzeciej, innej osobie fizycznej, w zamian za to, że ta się nim będzie opiekowała do końca życia.
Mhm, teraz takie pytanie, żeby może rozwiać wszelkie wątpliwości. Czy dziadkom przysługują alimenty?
Dziadkom również przysługują alimenty od wnuków. Jeżeli dziadkowie znajdują się w złej sytuacji materialnej, a w pierwszej kolejności po ewentualną pomoc finansową powinni uda-, dziadkowie powinni udać się do swoich dzieci. Natomiast jeżeli dzieci nie mają możliwości finansowych, żeby pomóc dziadkom, to w takim razie dziadkowie mogą ubiegać się od swoich wnuków o alimenty, tak.
No właśnie, ale jak ci nasi staruszkowie powinni zabezpieczyć się na starość?
Znaczy, jeżeli chodzi o alimenty, to jest to sprawa łatwa dość, po prostu trzeba złożyć pozew do sądu rejonowego i opisać swoją sytuację materialną, swój niedostatek i opisać dobrą sytuację materialną wnuków i uzasadnić, dlaczego zdaniem dziadków powinno być przyznane, przy-, powinny im być przyznane alimenty. To jest bardzo ważne.
Mhm. I e, pani wspomniała, że e, to wnukowie pokrywaliby koszty e, życia podczas choroby dziadków, tak? Dobrze rozumiem?
Znaczy, jeżeli chodzi, jeżeli byłyby zasądzone alimenty, to tak, to wtedy wnukowie e, co miesiąc muszą płacić po kilkaset złotych na przykład alimentów i z tego ci dziadkowie muszą się utrzymać, tak? Natomiast jeżeli dziadek chce przekazać nieruchomość, w której mieszka lub jakąkolwiek nieruchomość, którą posiada, to najlepiej, najbezpieczniej dla tego dziadka przechować, przekazać tą nieruchomość w formie tak zwanej umowy dożywocia. Wtedy trzeba udać się do notariusza i w formie aktu notarialnego przekazać tą nieruchomość i zobowiązać tam dokładnie wnuka lub wnuczkę i określić szczegółowo, jakie obowiązki na tym wnuku powinny spoczywać po takiej darowiźnie.
Pani Katarzyno, bardzo dziękujemy za komentarz w tej sprawie. Myślę, że to <laughs> rozwiało wątpliwości naszych słuchaczy. Jeżeli słuchają nas dziadkowie, babcie, wnukowie, zapraszamy, do, aby dowiedzieć się więcej na ten temat. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie, miłego dnia.